O? Cześć. Jurek mówi. Słuchaj, że... Jak państwo słyszą, akcja dzieje się w Krakowie. Słuchaj, że dobrze tu mówią o tobie. No, siedzimy. Nic się nie dzieje. Siedzimy tu, piwko pijemy, no, gadamy. Cały czas gadamy. O niczym. Tak se gadamy, no, ale bardzo przyjemnie jest. O, Janek siedzi, o, pozdrawia cię. Wyobrażasz to sobie? O, Heniu jest, ty siedzi, cię pozdrawia. No, o, Marek jest, siedzi cię. A nie, Marek cię nie pozdrawia. A reszta cię pozdrawia. No. Siedzimy, nic się nie dzieje. Nuda. Nuda po prostu, przerwa jaka czy co. Ale bardzo przyjemnie jest. Siedzimy. Piwko sobie. No szkoda, że cię nie ma, bo byś se usiadł z nami i pogadał. A ty co, na wsi pewnie jesteś, nie? No, a my siedzimy. Nic się nie dzieje. Nuda. Słuchaj, że to zrobimy tak, że jak wrócę do domu, to zadzwonię do ciebie. No to pogadamy. Nie, bo nie chcę tu przeszkadzać, bo siedzimy. No to słuchaj, że trzymaj się tam. Wszyscy cię tu pozdrawiają, oprócz Marka. I na razie, no trzymaj się, nie, siedzimy, no, no, mówię, nie, no, nagrałem mu się.